Dzień dobry. Rozpoczynam właśnie majówkowy urlop na Mazurach. Kupiłem sobie na Trip Plannerze z ciekawości jakieś gotowe trasy i punkty do zwiedzania. I teraz jadę do miejscowości Uzdowo. Tam już sobie zarezerwowałem nocleg, bo stamtąd zaczyna się pierwsza trasa. Trasa jest zrobiona tak, że zjedzie się z punktu do punktu. Nie jest tak, że jest jeden jakiś punkt centralny, z którego są 3 czy 4 pętle, tylko jedzie się z jednej lokalizacji do drugiej, co mi w sumie bardziej pasuje. No dzisiaj na razie jadę do hotelu. W sumie wszystko jest zrobione na spontanie. Do przejechania mam 2 godziny 50 minut i 169 km. Gdybym to robił autostradami, to bym był po półtorej godzinie na miejscu, no ale znacie mnie, <laughs> jeśli da się, to autostrad unikam. Jadę właśnie wzdłuż wału przy Wiśle do Tczewa. Niestety nie wiem dlaczego dźwięk nie przesyła się poprzez motocykl do mojego interkomu. Interkom z motocyklem spięty jest. Telefon z motocyklem spięty jest. Dźwięku nie ma. iPhone. <laughs> Ładny widoczek. Rzepak i zachodzące słońce. A to jest miejscowość Tczew. Tak naprawdę to w Tczewie byłem zawsze przejazdem. Raz byłem tutaj w centrum dorabiać kluczyk do Yamahy Tracer. Spoko się udało dorobić. Dwie stówki wzięli. Także dorabianie kluczy Kesa w Tczewie mogę polecić. <laughs> Wiem, że jeżdżą też busem swoim na jakieś zloty motocyklowe tutaj, typu jajcarnia i tak dalej, więc jak ktoś ma potrzebę, to może sobie dorobić na zlocie kluczyk. Dobra, tu mamy rądko.
Tym mostem chyba kiedyś przejeżdżałem. Ładny park tutaj mają. Ogólnie bardzo ładne miasto. Fabryka Sztuk, Muzeum Wisły. O, wieża ciśnień. Myślałem, że rondo będzie naokoło niej, ale jednak nie. Wieża ciśnień, gdyby ktoś nie wiedział, to kiedyś się wtłaczało wodę do góry i później dzięki temu, że ona była wyżej, to tworzyło się tutaj na poziomie gruntu, czy tam troszkę wyżej ciśnienie. Nie pompowało się wody do zbiorników z płaszczem powietrznym, tylko do otwartych zbiorników, ale na wysokości. I słup wody wytwarzał to ciśnienie. Jakiś stadion piłkarski. Gryf Tczew. No przyjemnie całkiem. Przejeżdżam właśnie nad Wisłą. Zalałem motocykl. Fajnie to wygląda. Bardzo szeroki most. Jak na tylko dwa pasy. Wjeżdżamy do Malborka. Tą stroną jeszcze nie wjeżdżałem nigdy, przyznam szczerze. Zawsze tutaj od północy. Wcześniej Wisłę przekraczałem. Traktorek.
Co ten gościu tu robi? Stanął sobie, zgasł mu. Z tyłu za mną inny motocyklista i zamek w Malborku. Przede mną ruch blokuje Polonez, ale to wersja Caro chyba. Już ma te nowocześniejsze światła z tyłu. Ale na czarnych blachach, także szacun. Że jeszcze ktoś tym jeździ. Pasjonat jakiś. <laughs> Jedźmy obejrzeć. No, nie ma żadnych znaczków. Widać, że szprejem malowane. Nieraz. Ta, nowocześniejsze ma światła, to był Polonez Caro. Ale tu ładnie. Po horyzont rzepak. Tutaj zboże. <laughs> I te pagórki. Nadaje się na tapetę w Windowsie. Jest 16 stopni i mój koncept mesh plus kurteczka taka jesienna na rower zaczyna powoli być zbyt chłodny i zastanawiam się, czy nie popełniłem błędu, nie biorąc cieplejszej takiej kurteczki. W sumie tak, zrobiłem błąd, bo tamtą podpinkę można nosić jako taką kurteczkę samodzielną na zewnątrz. Także mógłbym ją tam gdzieś wieczorami zakładać, żeby sobie wyjść. Teraz nie mam czegoś takiego. Także trochę lipa. Może znajdę jutro jakiś sklep, to sobie dokupię. Bo w piątek mają być burze. Dzisiaj mamy środę. Co to za królik tam jechał?
No przepięknie tu jest. Jadę właśnie przez bajkowo zielony las. Piękną drogą. No taka ledwo na dwa auta. Idealny asfalt. Cudowny jest. Słońce zaraz będzie zachodziło. Mi została jeszcze godzina 11. Mam nadzieję, że nie będę po ciemku jechał. <laughs> Ale jest naprawdę super. Chyba tylko będę musiał przeciwdeszczówkę na górę wrzucić, żeby mnie tak wiatr nie wychładzał. Dlatego zobaczcie tą drogę. Naprawdę coś takiego. <laughs> No przyjemniej się jedzie niż po alpejskich serpentynach tutaj. Ten rzepak, to zachodzące słońce, miękkie światło takie, ciepłe. I zieleń. No i przeplatane takimi wioseczkami ze stawem. Jakieś dzieci machają, żeby podkręcać gazu. Super. Zepsuł się asfalt, ale jak już nieraz mówiłem, mi to nie robi.
Miałem przerwę małą, kupiłem sobie coś do żarcia w sklepie i dokupiłem, założyłem sobie pod kamizelkę, ale na kurtkę tą warstwę membrany. Ale teraz już jest w porządku. Tak jak widać, wjechałem na S7. Tutaj widać numer 7. No już się zaczynało późno robić, ja przez tę przerwę i przez jakieś tam remonty, gdzie musiałem inaczej skręcić. Wyszło na to, że ten czas się tam wydłużył dość znacznie. Ja już nie chciałem przeciągać tego tam do dziewiątej ileś, więc wjechałem na autostradę. O, tutaj sobie radzę z aktywnym tempomatem. Czasem niektórzy jadą dużo wolniej, co jest takie wiadomo, jak to na autostradzie. Upierdliwe, czasami niektórzy jadą dużo, dużo szybciej i wtedy cisną, no ale to takie autostradowe klasyki. O, autostrada się skończyła, tam jakieś 40 km nadrobiłem. Zostało mi 35 km i 32 minuty. I już jadę sobie takimi dróżkami troszeczkę mniej szybkiego ruchu. No ale to tutaj też jest takie kulturalne, że tak powiem. Jak widać, gładki asfalt, szeroka droga. Śmiesznie, bo zostało mi 25 km do celu. 27, przepraszam, i za 26 mam ostro w prawo skręcić, także tą drogą już będę jechał praktycznie do celu. Słońce zachodzi nad horyzontem, także już czas kończyć tą przygodę. Zostały mi 24 minuty. Pewnie troszkę po zachodzie przyjadę. No nie jest tak źle.
Zdjąłem filtr ND, bo tam już słońce zaszło za drzewami. Chciałem się pochwalić, <laughs> że znalazłem, o co chodzi z tą głośnością. Za każdym razem, jak odpalam motocykl, czyli włącza się to urządzenie, łączy się z tym iPhone'em, to ten iPhone wycisza się. To znaczy głośność multimediów jest tak jakby na zero. Ja wchodzę sobie do Janosika, klikam ten guzik do testu audio i w trakcie tego muszę zgłośnić na maksa i wtedy słyszę. I słyszę Google'a i słyszę Janosika. Wyłączę motocykl, czyli to też się wyłączy. iPhone stwierdza ok, znowu się wyciszam i... <laughs> Ja nie wiem. Ale pamiętam, że 2 lata temu, jak jechałem African Twin i miałem Android Auto zintegrowany z licznikiem, to też takie dziwne akcje z dźwiękiem były, także nie winię tutaj w sumie, albo inaczej. I w Androidzie, i w iPhone'ie jest to zrobione źle. Trudno. A ja jeszcze mam 7 minut, 7 kilometrów. Przejechałem praktycznie całą miejscowość i wjeżdżało się tutaj <laughs> w środku niczego jest tak naprawdę ten pałac. No ale wygląda to przepięknie. To pałacyk, tutaj parking. Zaraz się gdzieś tutaj ustawię. Słońce jak widać już zaszło, także zaczyna się robić ciemno. Ja się będę meldował. No, na razie jest bardzo obiecująco. Hop. Dobrze, że wziąłem sobie zatyczki, bo już gwiżdżę w uszach. Gwizdałoby w uszach, teraz jest kultura pełna. Tu chyba jakieś zakłady przetwórstwa czegoś. Ładnie, ładnie. Tak, <laughs> mostek do robienia zdjęć dla par. Dobra, na dzisiaj to tyle.